Dzięki sukcesom Igi Świątek coraz więcej osób zapisuje się na tenisa, a korty pękają w szwach. Jednak zanim wydasz swoje pierwsze pieniądze na nową rakietę i buty, musisz wiedzieć, w co się pakujesz. Tenis to piękny sport, ale bywa niesprawiedliwy i frustrujący. Dlatego w dzisiejszym odcinku zdradzę Ci dwadzieścia brutalnych prawd, które musisz wiedzieć, zanim zaczniesz grać w tenisa. Odcinek ten podzieliłem na trzy części, na część związaną z nauką gry, rywalizacją i tenisem ogółem. Zapraszam do oglądania. Punkt pierwszy. Tenis jest trudniejszy niż wygląda to w telewizji. Na ekranie wszystko wydaje się takie proste. Piłka leci wolno, a trafienie w kort wydaje się mało skomplikowane. Czar pryska przy pierwszej wizycie na korcie i próbie trafienia piłki w pole. Tenis to nie jest sport, który należy do najprostszych. Dwa. Bez dobrych podstaw motorycznych ciężko będzie Ci nauczyć się dobrze grać w tenisa. Były piłkarz, który w wieku czterdziestu lat zaczyna grać w tenisa, będzie miał o wiele prościej niż czterdziestolatek, który nigdy wcześniej nie uprawiał sportu. Motoryka i koordynacja wzrokowo-ruchowa to fundament gry w tenisa. Trzy. Gra w dzieciństwie daje ogromną przewagę. Bardzo często na obozy TennisCamps przyjeżdżają ludzie, którzy grali w dzieciństwie, a potem mieli kilkanaście lat przerwy. Tacy obozowicze bardzo szybko przypominają sobie technikę i są w stanie grać. Jest to argument za tym, żeby zapisać dziecko na tenisa, ponieważ nawet jeżeli zrezygnuje za jakiś czas, to w przyszłości, jeżeli będzie chciała wrócić do tego sportu, to będzie mu o wiele prościej. Cztery. Sprzęt nie gra tak wielkiej roli. Znam amatorów, którzy poszukują szansy na poprawę swoich umiejętności w sprzęcie. Kupują nowe rakiety, nowe buty, zmieniają naciągi. Ale uważam, że nie tędy droga. Na początku skup się na regularnych treningach i nauce techniki.
Krótsza rakieta i ja mam hybrydę. Naturalny z tym, to nie wiem, czy sobie poradzę.
Pięć. Gra z trenerem, a gra z innym zawodnikiem to dwa różne światy. Trenerzy grają powtarzalną, komfortową do odegrania piłkę, a osoby, które dopiero uczą się grać, nie do końca kontrolują swoje zagrania. Dlatego nie zdziw się, że nawet jeżeli potrafisz utrzymać wymianę ze swoim trenerem, to jak pójdziesz na kort z kolegą lub koleżanką, to możecie mieć problem z przebiciem kilku piłek. Sześć. W tenisie najważniejsze są nogi. Możesz mieć perfekcyjną technikę, ale bez dobrego ustawienia nie będziesz w stanie jej wyegzekwować. Dlatego na każdym obozie TennisCamps jeden trening poświęcamy na footwork i umiejętność poruszania po korcie. Siedem. Serwis to najtrudniejsze zagranie w tenisie i jedno z najtrudniejszych w sporcie. Od serwisu zaczyna się każdy punkt w meczu i jest to jedyne zagranie, na które masz całkowity wpływ. Jest to bardzo złożony technicznie ruch, dlatego musisz go ćwiczyć od samego początku nauki gry w tenisa.
Przejdźmy teraz do gry na punkty. osiem. Tenis to sport przegranych. Nieważne, czy w turnieju gra szesnastu, trzydziestu dwóch czy stu dwudziestu ośmiu zawodników, wygrywa tylko jedna osoba, a pozostali wracają do domu przegrani. dziewięć. Meczów nie wygrywa się za pomocą winnerów. U zawodowców na każde dziesięć akcji trzy kończy się na skutek zagrania kończącego, a pozostałe na skutek błędów. U amatorów stosunek ten przesuwa się jeszcze bardziej w kierunku błędów. Dlatego jeżeli zależy Ci na wygraniu meczu, to nie próbuj trafić w linię, nie graj ryzykownie, tylko skup się na regularnym i powtarzalnym trafianiu piłki na drugą stronę. dziesięć. W tenisie nie każdy punkt jest tak samo ważny. Roger Federer wygrał w swojej karierze osiemdziesiąt procent meczów, jakie rozegrał. Ale co ciekawe, wygrał w nich tylko pięćdziesiąt cztery procent punktów, czyli nieco ponad połowę. To pokazuje, jak ważna w tenisie jest głowa i umiejętność wygrywania kluczowych punktów. jedenaście. Gra na treningu, a podczas meczu to dwa różne światy. Na treningu jesteś zrelaksowany i grasz na luzie, a podczas meczu ciało sztywnieje, ręka drży, a nogi odmawiają posłuszeństwa. To normalne i jedynym sposobem, żeby zmniejszyć tą różnicę pomiędzy tym, jak grasz na treningu, a podczas meczu, jest ogranie i doświadczenie. dwanaście. W tenisie możesz wygrać więcej punktów, ale przegrać mecz. Związane jest to ze specyficznym sposobem liczenia punktów w tenisie. Sprawia on, że możesz wygrać przykładowo sto punktów, twój przeciwnik dziewięćdziesiąt i przegrać dwa zero w setach. Kluczowe punkty, czyli breakpointy, setpointy, są tym, co liczy się najbardziej. trzynaście. Czasami po prostu nie idzie. Możesz wygrać dwa pierwsze mecze i grać doskonale, a kolejny zagrać tak, jakbyś pierwszy raz był na korcie. Forma tenisowa to sinusoida. Są dni, kiedy świetnie czujesz piłkę i takie, kiedy totalnie nic nie wychodzi. Pamiętaj, że gorsze dni mają też zawodowcy. Akceptacja tego faktu to część gry w tenisa. czternaście. Bez pewnego i powtarzalnego serwisu ciężko Ci będzie grać w tenisa. Jeżeli Twój serwis jest niepewny, to będzie Ci to dokładało stresu podczas Twoich gemów serwisowych. A na wyższym poziomie słaby serwis to będzie wystawka dla przeciwnika i darmowe punkty. Dlatego poświęć dodatkowy czas na trening serwisu. Jest to najszybsza droga, żeby osiągać lepsze wyniki w rozgrywanych meczach. piętnaście. Tenis przyciąga fantastycznych ludzi. Serio, podczas samych obozów TennisCamps poznałem ponad dwa tysiące osób i są to jedni z najfajniejszych ludzi, jakich kiedykolwiek spotkałem.
Tenis przyciąga wyjątkowe osoby i jest to jedna z największych wartości tego sportu. szesnaście. Tenis uzależnia. Znam dosłownie kilka osób, które poszły na swój pierwszy trening i na tym zakończyły przygodę z tenisem. Znam też mnóstwo takich, które totalnie straciło głowę dla tego sportu i trenuje kilka razy w tygodniu.
Grupa K, komediowa.
Uważam, że tenis wciąga dzięki temu, że jest to tak trudny sport i zawsze jest coś, nad czym można pracować. siedemnaście. Jest sposób, żeby w krótkim czasie zrobić ogromny postęp w grze. Są to obozy tenisowe, gdzie podczas kilku dni masz tyle jednostek treningowych, co przez kilka miesięcy trenowania w klubie. A do tego resetujesz głowę i poznajesz nowe, fantastyczne osoby. Zapraszamy na TennisCamps. osiemnaście. Tenis to sport na całe życie. Dosłownie, możesz zacząć w wieku pięćdziesięciu lat i grać przez kolejnych pięćdziesiąt. Są turnieje dla siedemdziesięcio-, osiemdziesięcio, a nawet dziewięćdziesięciolatków. Tenis to jeden z nielicznych sportów, gdzie możesz czerpać radość z gry i rywalizować aż do późnej starości. Zresztą obejrzyj koniecznie Silver Surfers. dziewiętnaście. Społeczność tenisowa to druga rodzina. Spędzisz z ludźmi z kortu więcej czasu niż z rodziną. Wspólne wyjazdy, turnieje, treningi. Tenis to styl życia i przyjaźnie na lata. dwadzieścia. Tenis to dosyć kosztowny sport i będziesz wydawał więcej niż myślałeś. Korty, szczególnie zimą, rakiety, naciągi, wyjazdy, turnieje. Tenis to nie jest sport, który należy do najtańszych, ale jak już cię wciągnie, to nie będzie ci żal nawet złotówki. To było dwadzieścia brutalnych prawd o tenisie. Jeżeli o czymś zapomniałem lub chciałabyś lub chciałbyś coś dodać, to napisz w komentarzu pod tym filmikiem. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Do usłyszenia już wkrótce. Siemanko.